Witam Was na moim kanale. Mam nadzieję, że mieliście udany weekend. Niedziela dobiega końca, więc w poniedziałek do pracy, do szkoły i tak dalej. To, co widzicie, to jest moja palma największa z całej kolekcji. Znajdujemy się w tej chwili w ogródku od tyłu domu i wsadziłam ją w zeszłym roku latem. Kupiłam ją jakieś 5-6 lat temu. Nie była wtedy, rzeczy urosła troszkę, powiedzmy. Jedynie co to przez te lata ten trunk, jej trunk, czyli ta trzon jej się zrobił taki solidny, pokrył się włosami. Jak kupiłam, to nie miała jakiego takiego. Rośnie mi bardzo dobrze, odkąd sadziłam ją do ziemi. Zazwyczaj co roku miała żółte liście z niedoboru witamin, z braku słońca. Właściwie to dopiero drugą zimę jest na dworze, bo wcześniej ją trzymałam. Mieliśmy oszklony tak zwany sunroom i co roku ją wnosiłam, bo rosła wcześniej w donicy, wnosiłam ją do domu. Czyli praktycznie pierwsza zima w gruncie w tym roku, a druga zima na zewnątrz. Muszę powiedzieć, że rośnie dobrze, dobrze jej tutaj, dobrze jej w ziemi, ma dużo witamin, mimo że ta ziemia jest gliniasta, to podobno jedni twierdzą, że palmy nie lubią gliny, niektórzy twierdzą, że nie lubią piasku, więc ja już teraz nie wiem, ale chyba jej tu dobrze, trzyma wszystkie liście, żadnych liści nie zrzuca, żadne nie robią się żółte, nie odrzuca żadnych liści, jak do tej pory. Nie miała też wstrząsu, takiego szoku po przesadzeniu, bo czasami roślina zaraz jak się ją przesadzi, lubi się zrobić taka jakaś żółtawa, pozrzucać liście. Ona sobie dobrze poradziła ze zmianą środowiska korzeniowego. <laughs> No i to jest mój... Ona ma swoje imię, ponieważ jak już zaczęłam kolekcjonować palmy, dokupywać kolejne egzemplarze, chciałam ją jakoś wyróżnić pośród wszystkich moich palm i dlatego nadałam jej imię Trevor. <laughs> I tak już został Trevor. Trevor jest okazały i ma swoje szczególne miejsce w ogródku. Wszyscy wiemy, o kogo chodzi, jak mówimy, <laughs> że trzeba podlać Trevora albo uważać na Trevora. No więc tak wygląda Moja duma i chwała. Rośnie, jak widać, koło płotu. Na zimę jej niczym. W zeszłym roku jej, jak rosła w doniczce, przez zimę otoczyłam jej doniczkę folią bąbelkową. To jest wszystko, co zrobiłam. W tym roku nic nie zrobiłam absolutnie. Rośnie sobie tak, jak widzicie, bez żadnej osłony. Aż nie mogę się doczekać, aż wyrośnie poza płot i będzie pięknym okazem. Płot, wiadomo, wymaga wymiany, bo w tym domu wszystko wymaga wymiany. Tak jak już mówiłam w pierwszym filmiku, wprowadziliśmy się do domu, który wymaga generalnego remontu i to powoli robimy. Ogródek tak samo, jak widać, no, wszystko tutaj jest do zrobienia. Płyty chodnikowe, trawnik. Trawnik przez bardzo długi czas był pokryty. Po prostu wszystkie śmieci z domu tutaj były, wszystkie jakieś belki, cała podłoga, dywany, gruz, wszystko co wywoziliśmy, wszystko tutaj było. Wszystko tu składaliśmy, dopóki nie wywieźliśmy tego na wysypisko śmieci. No więc trawa, aż jestem zdziwiona, że jest jeszcze zielona, bo... Znaczy, że odrosła zielona, bo naprawdę był moment, że tu była tylko po prostu czarna ziemia, nic tu nie było. No, se jakoś tam odbiła i poradziła. Tak więc żegnam Was dzisiaj widokiem Trevora, a jutro opowiem Wam, co się kryje tam i dlaczego to jest przykryte, i zajrzymy tam jutro razem. Do zobaczenia.